Siema, jestem Marek, dzisiaj mój nowy służący na zastępstwo Olejnika będzie robił wyzwania, żeby udowodnić, jak bardzo kocha Monikę. Można to uznać jako kolejny odcinek naszej serii Milionerzy, ale dzisiaj on będzie robił wyzwania za darmo i przygotowaliśmy dla niego jeszcze bardziej ekstremalne i jeszcze bardziej ostre wyzwania niż w przypadku poprzedniego odcinka Milionerów. Jesteś gotowy?
Oczywiście, że jestem gotowy. Czekam na wszystkie wyzwania.
Robisz to dla Moniki i dla fejmu.
Robię to przede wszystkim dla Moniki i dla fejmu.
Ty będziesz robił wyzwania, ale wam proponuję zasubskrybować mój kanał, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na karle oraz kupcie moją płytę na w w w kropka kruszwil kropka p l, bo im prędzej zamówicie, tym szybciej będzie ona u was w domu, więc zapraszam do oglądania.
Ty, ale ten przycisk mu się na głowę przyczepił.
A nie chce zejść?
No, poczekaj, zdejmę. Czekaj, złapałem. <clears throat> Dobra, mam, jest.
Masz? Masz go?
Przerzuciłem mu na ten, na brzuch. I teraz, teraz, poczekaj. O, poczekaj, ustawię.
No to czekaj, zrzucę.
Ty. <laughs>
A zasubskrybowany jest chociaż?
Jakbyś do buzi brał, Marek. <laughs> Dobra, nieważne.
A zasubskrybowany chociaż?
Tak, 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 zasubskrybowany.
A, to dobra, to, to, to okej.
Zasubskrybowany.
Zapraszam do oglądania.
Ty, wiesz, jeżeli nie wykonasz tych zadań, to wypieprzasz stąd.
To? Wiesz co, wydaje mi się, że to nie będzie dla mnie żadnym problemem wykonać wszystkie zadania.
A dużo wyjarałeś przed odcinkiem?
Wydaje mi się, że nie mogę mówić takich rzeczy przed kamerą. <laughs>
To wyłącz kamerę i opowie nam kolega, ile wypalił. Pytanie do ciebie, czy znasz się na robieniu damskiego makijażu?
Nie znam się na takich rzeczach.
Kiedy zobaczyłem twoje dredy, od razu pomyślałem sobie, że możesz stać się panienką. Więc twoje zadanie jest następujące. Robisz sobie damski makijaż. Im bardziej będziesz wyglądał jak panienka, tym prędzej ci zaliczę to wyzwanie.
Ojej! Ojej! Dobrze.
Szminka, tapeta, puder, brwi i tak dalej.
Jestem gotowy.
Proszę bardzo.
Wydaje mi się, że zadanie zaliczone, jak myślisz, <laughs> lordzie.
Przeszło.
Przeszło.
Możemy przejść do kolejnego wyzwania.
Przecież tak on wygląda.
Jestem psychopatą, jestem tym psychopatą.
Jak panienka, tak jak mówiłem. Okej, tak więc kolejne wyzwanie jest następujące. Rozbieraj się, złoży zamówienie w McDonaldzie w samej bieliźnie, siedząc przy tym na masce samochodu.
Jesteś nienormalny. Co ty mi każesz robić?
No, wyzwanie jest takie, nikt nie powiedział, że będą łatwe, także rozbieraj się, ciuchy do bagażnika.
Chcesz być w teamie czy nie? Szybko, no!
Dobra, chcę być w teamie, k***a. Chłopaki.
Chcesz Monikę?
Chłopaki, chcę, chcę, bardzo chcę.
Do bagażnika!
Do bagażnika? Dobra.
Rozbieraj się i składasz zamówienie. Zamów sobie co chcesz, później możesz to zjeść.
Dobra.
I coś dla Karła jeszcze.
Jestem gotowy.
Tam ci gościu zajął kolejkę.
Syn je... zajmuje mi kolejkę, to ja chciałem pierwszy zjeść.
Wskakuj na maskę i jedziemy. Wiesz, że skoro on robi te wyzwanie, to znaczy, że zrobi wszystkie.
No. Wiem, wiem, że zrobisz wszystkie. Ty, dawaj, z tamtej, z tamtej strony nagrywaj.
Zimno?
Nie, fajnie jest. A masz ten, jakiegoś browarka może zarzucić szybkiego?
No, dzisiaj taki ciepły dzień. Nie mam, nie mam.
Daj mi kamery.
Halo?
Yy, poproszę dwa cheeseburgery, duże frytki i wrap, wrapa klasycznego. No. Tak, i to wszystko. Ja nie płacę, więc...
Płacisz, płacisz!
Weź ciastko, weź ciastko, weź, weź, weź.
Nie, nie. Albo dobra, ciasteczko będzie jednak, będzie jednak.
Pieniążki.
Dzięki. Dziękuję, miłego dnia. No i zamówione, pięknie. Dbają, dbają o mnie, dbają.
Ty, on ma to zjeść jeszcze na masce?
Ja, ja się popłakałem. Nie, już się musi.
Ale kurwa ty.
Nie jest ci wstyd?
Mi wstyd? No co ty, to oni są słabi bardzo. Oni by tak nie zrobili, a ja tak zrobiłem. Uuu, no i co teraz?
A będziesz to jadł na masce, czy już nie?
<laughs> Nie, nie, bez przesady.
W środku.
Kulturalnie, na elegancko. <laughs>
Ja bym ci proponował zjeść to w środku, w restauracji, w samych gaciach. Co ty na to?
Dobra. O, ale to jest jako drugie zadanie. To jest jak...
Jako pół zadania możemy to uznać.
Dobra, dobra, zgadzam się.
Nie denerwuje cię to, że tak długo robią zamówienie?
Zaraz ich opierdolę.
Nie myślisz, że specjalnie to robią?
Szybciej! Dziękuję pani bardzo.
I co, jemy w środku w samych gaciach, tak? Także ja chyba już nie będę przeszkadzał, jedz sobie w spokoju. Życzę smacznego.
Dzięki, stary.
Mam dla ciebie kolejne wyzwanie. Mam w bagażniku dwie rzeczy. Wyglądasz mi na skatera i myślę, że dasz radę wykonać to wyzwanie. Proszę otworzyć bagażnik.
O, karzełek!
Jest elf, jest deskorolka, musisz przeskoczyć elfa.
No to wydaje mi się, że to zadanie nie będzie dla mnie jakimś problemem. Dwa lata nie jeździłem, ale...
Dwa lata nie jeździłeś i co? I chcesz przeskoczyć elfa?
No.
To jest na pewno dobry pomysł.
Dobra, nie pier... Kładź się, idź.
Elf tutaj.
Ale to nic mi się nie stało.
Nie wiem.
Patrzymy.
Karzeł, współczuję ci! Ja p***e, leci. O!
Przeskoczył elfa!
Ja w to nie wierzę.
Dobry jest, dobry służący. Lepszy od olejnika.
Mam pomysł, mam pomysł.
Słucham.
Zjedzie z ruchomych schodów na tym.
Niech jeszcze karła weźmie na plecy. Następne wyzwanie.
No i...
Zjeżdżasz w dół na desce i do góry. Wracasz do nas.
Ale teraz nie zjedzie. Bo.
Tutaj ludzie chodzą, śmierdzą i przeszkadzają nam.
Zjedziesz, serio?
Pewnie, że tak.
Jesteś nienormalny.
Nieprawda.
Co, i wszystko dla fejmu?
<laughs> Tak, wszystko dla fejmu.
Dobra, możemy już zaczynać.
Dobra, lecisz, no.
Pusto jest.
Co cię roz...
No i teraz powrót, ale dobra, darujmy, bo widok był niezły.
No niezły, niezły.
Słuchaj, jesteśmy na dziale z damską bielizną. Musisz zrobić pokaz mody bielizny damskiej.
U, ale... Mam y, wybrać jedną bieliznę, czy kilka?
No wybierz tak, żeby na tobie po prostu ładnie leżały te majteczki i staniczek.
I przejść się po sklepie.
Ja zareklamuję majteczki. Pięknie.
Musisz się przejść po sklepie.
Przepraszam was, czy może moja siostra sobie z wami zdjęcie zrobić?
Z Karłem, bo akurat podobny wzrost, to proponuję Karła.
<laughs>
Bo was obserwuję i...
Tam poszedł.
Dobra, zgódź się.
To serio zrobi. Dobry jest gościu.
Ten typek, ten typek zrobi wszystko, nie?
Dla fejmu, dla Moniki.
Wszystko, wszystko.
Lepszy od olejnika, lepszy od Karła, lepszy od ciebie. Ty może ja się pozbędę was wszystkich i z panem tutaj będę nagrywał filmik.
Czemu ode mnie?
Będziecie się nagrywać na zmianę.
No tak, dobra, lecimy. Nagrywaj go. Karzeł, do, dobrze nagrywaj.
Dobra, no.
Karzeł, za nim lecisz.
Serio? Może pan się wrócić do przymierzalni i nie paradować tutaj prawie że nago?
A ja, ja chciałem tylko sesję zdjęciową zrobić do magazynu.
No to może pan zrobić w kabinie, a nie wchodzić
Dobrze, dobrze, proszę pani.
Zrobił to, teraz się przebiera.
Naprawdę zrobił to?
Zrobił to.
A przeszedł się po sklepie?
No to trochę się przeszedł i tak go cofnęli. Powiedzieli, że tak nie wolno i się cofnął po prostu, ale no przebrał się w to. Wyglądał jak panienka w tym makijażu w bieliźnie. <laughs> Przeszedł się, czyli zadanie zaliczone. Przebrał się. Jak się czujesz?
Nie wstyd ci? Nie masz wstydu?
Nie, jakoś nie. Nie mam wstydu. Chyba nie istnieje u mnie coś takiego jak wstyd. <laughs>
Kolego, znasz mój hit discopolo Zostań moją kotką?
Uwielbiam, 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 uwielbiam.
Lubisz tego słuchać? Słuchaj, to dzisiaj będziesz miał okazję ułożyć własną choreografię i zatańczyć to na tym właśnie tronie świątecznym.
Piękny tron,
Nie, ale nie
Musisz tam wejść.
idealnie dla nas.
można tam wchodzić, nie?
Wolno, mi wolno wchodzić.
Jemu wszędzie wolno wchodzić. My nagrywamy wszystko z góry. Proszę idź tańczyć, puść sobie piosenkę z telefonu.
Tę deskę możesz zostawić, bo będziesz musiał uciekać pewnie, przed ochroną.
Deska mi pomoże. <laughs> Dobra.
Zrobi to?
Zrobi, jak wszystko. On jest nienormalny, nie?
Wariat. Idzie. Zobacz, idzie.
Zrobi to?
No wychodzi na to, że zrobi. Nagrywaj go cały czas. Wejdzie, wszedł. Ale jakie wejście! Usiadł na tron. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem A nawet pasuje pod beat.
Ja, on jest nieźle p***nięty.
Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań.
<laughs>
W sumie to mi się wejście podobało i wyjście najbardziej.
No.
Układ taneczny, taki sobie, ale wyzwanie zaliczone. Gościu zrobi wszystko. Wraca do nas. Jest dobry. Ile masz pieniędzy? Wyjmuj wszystko. Są potrzebne do kolejnego zadania.
Wszy- wszystkie pieniądze?
No wszystkie, jakie masz przy sobie teraz.
No mam mało pieniędzy przy sobie.
Chodzi tylko o gotówkę, karty twoje nie chcę. trzysta. Masz coś jeszcze?
trzysta złotych. Nie. To są wszystkie moje pieniądze.
Za całe pieniądze musisz kupić płyty kamerzysty. Płyta kosztuje...
Co? Nie ma takiej opcji. Ja mam inne wydatki niż...
Chcesz Monikę?
Ale ja mam inne wydatki, tak? Ja muszę mieć...
Jakie? Kup płytę kamerzysty, tak? Wszystkie płyty.
Wszystkie płyty?
Za te pieniądze.
No za, za, za tyle masz kasy, nie?
Wszystkie swoje pieniądze musisz wydać na płyty.
Dobra, dobra, ostatni raz. Ostatni raz robię takie rzeczy.
Tu masz płyty.
Ale tutaj ich nie ma.
Gdzie?
One są na najlepszych.
Na najlepszej półce mówisz? Dobra, to biorę wszystkie.
Wszystkie płyty, jakie są.
Ile tego jest?
Za mało, za mało.
Eee, cztery sztuki tylko.
Zdecydowanie za mało. Trzeba ogarnąć więcej płyt.
To weź jeszcze Kruszwila weź, diskomarka.
Ale nie ma diskomarka, diskomarek jeszcze nie wyszedł.
A, no tak.
Dlatego musisz wejść na kanał i wykupić nową płytę z...
w w w kropka kruszwil kropka p l.
Oczywiście.
No dobra, to kupuj.
Chciałbym zaznaczyć, że ten Empik jest bardzo słaby. Są tylko cztery płyty kamerzysty.
To będę się cieszyć, mniej kasy wydasz.
Yy... No tak, ale sam fakt, że ten sklep jest słaby. Po prostu jest słaby. Dla mnie to dobrze. Dla was... What the fuck? What the fuck?
No dobra, kupuję te płyty.
Kupuję płyty kamerzysty, cztery płyty, sto sześćdziesiąt złotych.
Co?
Biedny jest ten sklep, bo nie złożyli zamówienia na nowe płyty kamerzysty.
Czemu?
A to nadal się to gówno sprzedaje?
Weź zamknij ryja.
Nie spodziewałem się, że dalej to kupują. Myślałem, że to leży sobie po prostu. A to się sprzedaje.
Nie wiem, cały czas kupują.
Dziwne. Została ci reszta z płyty, racja?
No została, została.
I to całkiem sporo. Także musisz teraz kupić jedzenie. Ale nie jedzenie w jakiejś restauracji, tylko musisz podejść do kogoś, położyć mu na stół pieniądze, tyle ile jest warty ten pokarm i wziąć sobie, tak?
Albo więcej, no. Żeby nie było wstydu.
Dobrze. Nie, dam więcej.
Nie, wstyd jak najbardziej wskazany.
Wstyd wskazany, no bez wstydu nie ma zabawy.
Wybierz sobie osobę, zabierz jedzenie.
Dobra, ja jestem gotowy. Widzę, że oni mają wrapika mojego ulubionego, więc k***a czeka na mnie, żebym go zjadł.
Dobra, leć, dawaj, nie ma co tracić czasu, lecisz!
Co ty robisz? Oddaj mi to!
Pierdolę. Zostaw mnie, kobieto! Zostaw!
Wiesz, jakie jest wyzwanie?
Eee,
Masz dostać liścia od trzech osób, przekonuj. Masz tutaj dziewczynę na przykład.
idealnie się złożyło. Przepraszam, mam takie pytanie, zajęliście? Najpierw ty, potem ty albo ty, albo w drugą stronę, jak chcecie.
Ale mocniej, mocniej!
Co tak słabo? Dawaj, dawaj.
Weź zdejmij okulary może lepiej, co?
Nie, bo cię oddam.
To lekko. Dobra, nagrywasz?
Dobra, dawaj. Nagrywam.
Zaliczone?
Wydaje mi się, że zaliczone.
Słuchaj, idziesz na pasy, jak będziesz miał zielone. Spokojnie, uspokój się. I zagapiłeś się w telefon. Na pasach, na środku pasów.
Ty, miga światło, musisz iść.
Dobra, idź, zagapiłeś się w telefon.
Idę. Dobrze.
Pamiętaj, czekaj.
Czekaj, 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 <laughs> stoi.
Stoi, zagapił się w telefon. Zostało im dziesięć sekund.
Czekaj.
Nie, piętnaście sekund chyba.
Ile jeszcze?
Co, coś w tym stylu.
piętnaście sekund. Pa, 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 wkurzają się już tam z samochodu, nie? <laughs> Gada, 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 pa.
Ciekawe, gdzie dzwoni.
Pa. O nie. Pa, trąbią, zaczęli trąbić.
Ja pierdzielę, on jest chory, nie?
Gościu zrobi wszystko, ewidentnie. Dla Moniczki, dla fejmu. Grubo. Karzeł, teraz twoja kolej na zadanie. Musisz coś wymyślić ciekawego. My z kamerzystą wymyślamy cały czas, to teraz ty wymyślaj.
W sumie trochę już zgłodniałem. Jest tu gdzieś żabka blisko? Gdzieś jest pewnie.
No i pewnie jest, no. no.
Tam jest żabka akurat. Powiem mu, żeby mi wyniósł picie i coś do jedzenia.
Że się ukradł?
No ukradł, a co?
Dobra, to od razu mu powiem. Słuchaj, następne wyzwanie od Karła jest następujące. Nasz karzełek, nasz karzełek jest głodny, musisz iść do żabki i coś zajumać, żeby nakarmić karła.
Od karła?
Karły dużo jedzą, pamiętaj także.
Nieraz się robiło takie rzeczy, pewnie. Picie? A jakie?
Jakie będzie osi niebieskie?
Jakie? Osi niebieskie?
Alkoholowe, tak? Alkohol chcesz?
Nie.
Co on tak bez alkoholu? Jakiś dzisiaj dziwny jesteś.
Jeszcze za wcześnie jest.
Za wcześnie na alkohol?
Dżentelmeni nie piją przed dwunastą, co?
No za wcześnie.
Karły nie piją przed dwunastą?
Nie.
Karły nie piją przed siódmą.
Ja piję tylko codziennie, ale muszę sobie chwilę przerwy zrobić. Czyli od siódmej do ósmej mniej więcej jest przerwa.
Malutki synuś niech nie pali papierosa.
Ja nie palę.
Ale on ma, on ma osiemnaście lat.
To jest karzełek,
Ile?
O, osiemnaście.
karzełek.
Ja praktycznie nie palę, ja jestem sportowcem.
On to karzeł jest.
Kaskaderem, kaskaderem jestem i robię różne dziwne rzeczy w internecie.
Tak, no też widzę, no pan.
A on jest elfem, karłem świątecznym.
Ale po co on tak te płuca sobie dymi?
Ale to jest karzeł.
Pani widzi, pani, o.
On ma duże płuca, on może palić.
Dajcie spokój.
Karzeł, widzi pani? Patrz, na, de na desce jeździ karzeł.
Świąteczny karzełek.
Ja myślałam, że to mały synuś i ma papierosa.
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
On, on pełnoletni.
No to życzę wam powodzenia i wszystkiego dobrego.
No, miłego dnia, miłego dnia. Wszystkiego dobrego.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Zanim pójdziemy ukraść coś z żabki, albo sobie, albo komuś.
Nie, moja buźka już dzisiaj za dużo dostała. Chyba komuś, ale to za grube, za
Walniesz komuś na twarz?
No ja wiem, ale to już naprawdę jedno z ostatnich wyzwań.
grube, może być za grube. Ale to jest, to jest niesamowity dzień, niesamowity dzień.
<laughs> Ty wszystko robi coś.
My nagrywamy troszeczkę z daleka, wybierz sobie kogokolwiek, ale tak wiesz, musicie uciekać szybko.
Zrobisz to? Nie, no ja idę za nim.
Kamerzysta, ruszaj za mną.
Ale wypieprzysz komuś?
Jak najszybciej, robię to szybko, jak najszybciej tylko potrafię. Chcę już mieć to z głowy.
Ale naprawdę komuś walniesz? Jezu Chryste.
Niekwestionowany zakaz wstępu do tej galerii mamy chyba. Bo po tym, co się dzisiaj stało, to ja za chwilę dostanę zakaz wstępu, po prostu nasze zdjęcia będą tutaj wywieszone, żeby nas nie wpuszczać. Masakra, typ jest mocny. Gościu, co?
Dawaj, Karzeusz! Dawaj, dobrze mu idzie! Prawie. Pięknie.
No ale mieliśmy do żabki iść, a nie do...
A, jeszcze jedno jest wyzwanie, a mianowicie degustacja. Za chwilę poznacie wszyscy szczegóły. Musisz jak najszybciej, w jak najkrótszym czasie zjeść pięć produktów. Także czas, start, lecisz, szybko. Wybieraj sobie pięć produktów, musisz je zjeść jak najszybciej.
Ale on ma tutaj to jeść? I nie płacić za to?
Na gdzie?
Ja pierdzielę, serio? <laughs> Co ty robisz?
Jolo. Mm, Karzeł, pomóż mi otworzyć, bo sobie ręce. <laughs> Dzięki, to jest mój partner mordeczko.
Byleby szybko. Dawaj, dawaj.
Mm, Karzeł, znowu będziesz mi potrzebny.
<laughs> Co chcesz to?
Otwieraj to.
Radler.
Tylko na popisie zostały.
Jeszcze dwa.
Ty, zdegustowałeś?
Ot- otworzysz mi śmierzelki?
Tylko czasu nie mamy, pamiętaj, musimy jak najszybciej to zrobić.
Dawaj, szybciej!
I ostatni produkt ci został.
No.
Proponuję tam, na lodówki.
A. Dobra, uciekamy stąd, szybko. Wszystko naraz, chyba się pożygam, kurwa, z tych wrażeń dzisiaj.
Także zadanie wykonane, tak połowicznie, ale wykonane.
Jak połowicznie?
No bo miał zjeść w całości, ale...
No jak degustacja, no przecież tak by nie zjadł tego.
A no tak, mówiłem degustacja, okej.
Kurwa patrzy. Czekaj, pa.
Co ma, co ma za bluzą?
No śmiżenki. Gdzie one kurwa są?
Nie ma.
Ty kurwa, nie jesteś,
Padały ci kurwa jak sypałeś.
Weź, przestań, na ziemię poszli, na ziemię, nie ma już.
Padały ci za bluzę.
Ogólnie jedzonko bardzo, bardzo, bardzo dobre, tylko trochę nie pasowało mi to, że było raz słodkie, a raz słone i niedobrze mi trochę się zrobiło. Pięknie, pięknie, śmiesznie. <laughs>
Ostatnie zadanie, musisz zdobyć jedzenie i picie dla Karła, tylko że musisz to ukraść.
Pamiętasz co? Co?
Niebieskie osi i cokolwiek do jedzenia.
Niebieskie osi i cokolwiek do jedzenia.
Dobrze, może być czekolada?
Może być i czekolada.
Dobrze, dobrze, świątecznie, świątecznie.
Kamerzysta będzie po prostu szedł za tobą i będzie cię nagrywał, ale...
<laughs> Ostatnie zadanie.
Ostatni.
Dobra, ostatnie.
I zostajesz u nas.
Dobra.
Nagrywaj go w miarę z daleka.
Niebieskie osi, mamy niebieskie osi. Mor mordeczko, wiesz może gdzieś czekolada?
Nie wiem, co innego weź do jedzenia.
Co innego? Dobra, on jest kurwa głupi i tak się będzie zadowolony z tego. No.
No hej, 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 kolego, a co ty masz tam?
Nic nie mam.
No jak nie masz nic? Kurde, no jak tak można?
To...
No co?
Chciałem za to zapłacić.
No jak zapłacić?
Co jest? Co, co stało? Co się stało?
Złapali go, tak.
Co się
A to puszczą go?
No złapała go, no kur...
stało?
no.
Gdzie jest moje osi, gościu?
<laughs> No złapała go, no człowieku, no. Ja nie wiem.
Ty, ale no nie będzie miał przypału z tego.
Nie wiem, czy będzie mieć problem z tego.
Czekamy.
Zostawiamy go czy co?
No nie wiem, policję chyba będą wzywać. Ja nie wiem.
Policja kurwa za osi i za co, czekoladę? I co ja teraz zjem?
Na zaplecze go wzięła.
No dobra, to wypieprzamy.
Dobra, palimy gumę stąd.
Nie no dobra, poczekamy na niego chyba.
No w aucie.
No w aucie, ale no poczekamy. Nie, co on tam właściwie wziął?
No trochę nakradł, nie?
Oshi i czekoladę.
Nie, jeszcze jakieś batoniki i coś tam jeszcze kradł. Jakiś jogurt chciał ukraść.
Ale debil. To nie mógł wziąć tego Oshi i czekolady i wyjść?
No debil, no.
No ale nie zrobił wyzwania w takim razie.
No zrobił, no bo ukradł, teoretycznie ukradł, no.
No nie, no.
No ukradł, ale nie wyniósł, no.
Miał zrobić wyzwania, dał się złapać i musimy teraz na niego czekać. W moim odczuciu nie zrobił.
Ale chciał zrobić, o.
Czy go zostawiamy? O tym przekonamy się w następnym filmie, no bo musimy się po prostu zastanowić.
sto tysięcy łapek w górę i go zostawiamy, co?
Możemy tak się umówić. Co ty o tym myślisz? Zostawiać go czy...
Ja wiem, żeby ludzie zadecydowali. sto tysięcy łapek w górę i go zostawiamy.
No ja nie wiem, bo niby nie zrobił, a nie chce mi się powtarzać kradzieży w kolejnym sklepie, żeby go jeszcze raz złapali.
Tylko ciekawe, czy policja przyjedzie. Czy go nie zawiną zaraz.
Nie, no może powiedzą, żeby oddał razy dwa. Nie wiem, nie mam pojęcia. Albo po rodziców zadzwonią. Chociaż nie, on jest pełnoletni.